Cześć, tu Radek z kanału Autostrady Polska. W dzisiejszym odcinku omówię trzecią część ciekawostek związanych z drogami, które można spotkać w naszym kraju. Będę omawiał jedną ciekawostkę w jednym województwie. W województwie dolnośląskim we Wrocławiu na skrzyżowaniu ulic Bystrzyckiej z ulicą Na Ostatnim Groszu jest ciekawe miejsce. Skręcając z ulicy Bystrzyckiej w ulicę Na Ostatnim Groszu nigdy nie zapala się zielone światło. Przez cały czas pali się czerwone światło wraz z zieloną strzałką. Wstawiam film mocno przyspieszony, pokazujący tą dość ciekawą i niespotykaną raczej rzecz. W województwie kujawsko-pomorskim, w gminie Koronowo, w miejscowości Buszkowo znajduje się bardzo ciekawe miejsce. Na dole płynie rzeka Krówka, w środku znajduje się droga krajowa 25 z Bydgoszczy do Koszalina, a na samej górze linia kolejowa 241 z Tucholi do Koronowa. Most kolejowy robi ogromne wrażenie. Szkoda tylko, że właściwie nic po nim już nie jeździ. W województwie lubelskim, w powiecie zamojskim jest miasto Zwierzyniec. W mieście tym, które jest bramą do Roztoczańskiego Parku Narodowego, na ulicy Dębowej w środku drogi rośnie ponad 100-letni dąb. Dąb został na swoim miejscu w rezultacie akcji ekologów, którzy w latach 60. XX wieku nie dopuścili do jego wycięcia. Mieszkańcy miasta związani są z drzewem do tego stopnia, że nie wyobrażają sobie jego wycięcia. W drodze konkursu nadali mu imię Krzysztof. Kilka lat temu na dębie została zawieszona mała kapliczka z rzeźbą świętego Krzysztofa, patrona kierowców. Ulica, na której stoi dąb, jest na tyle szeroka, że drzewo nie zagraża kierowcom. W województwie lubuskim, w powiecie żarskim jest miasto Lubsko. W mieście tym znajduje się najwęższa droga w Polsce dopuszczona do ruchu. Ulica nazywa się Chrobrego. Jej szerokość w najwęższym miejscu od krawężnika do krawężnika wynosi około 180 cm. Co ciekawe, przed wjazdem w ulicę z ulicy Krakowskie Przedmieście stoi znak o zakazie ruchu pojazdów ciężarowych. Znak ten według mnie wygląda co najmniej dziwnie. Ciężko wyobrazić sobie, żeby ktoś w tą ulicę chciał wjechać pojazdem ciężarowym. Po śladach na ścianie budynku widać, że paru osobom nie udało się przejechać tego odcinka bez uszkodzenia auta. W województwie łódzkim, w gminie, jak i w miejscowości Lubochnia znajduje się droga gminna o niespotykanym standardzie. Przed wybudowaniem drogi ekspresowej S8 z Warszawy do Piotrkowa Trybunalskiego właśnie tędy przechodziła droga krajowa nr 8. Droga S8 kilka lat temu została przebudowana, a wieś Lubochnia doczekała się obwodnicy. Dzięki temu w wiosce tej jest teraz droga, która ma dwie jezdnie po dwa pasy ruchu plus pobocze i jest drogą lokalną. Ruch na niej jest minimalny.
W województwie małopolskim, w powiecie limanowskim, pomiędzy Limanową a Kamienicą, znajduje się droga, która na co dzień służy mieszkańcom, jednak czasami zamienia się w tor do wyścigów. Na drodze tej możemy spotkać rolki na zakrętach oraz wyższe niż normalnie się widzi bariery ochronne. Droga ma kilka dość ostrych zakrętów. W czasie wyścigów pojazdy osiągają tutaj prędkość ponad 200 km na godzinę. W województwie mazowieckim, w Siedlcach, na ulicy Józefa Piłsudskiego, obok zakładu karnego i Galerii Siedlce, znajduje się bardzo rzadko spotykane w Polsce rozwiązanie. Jest podobne do rozwiązania z ulicy Poznańskiej w Poznaniu, którą przedstawiłem w pierwszej części ciekawostek. Pojazdy chcące skręcić w lewo jadą jak gdyby pod prąd. Dzięki temu rozwiązaniu unika się niepotrzebnego krzyżowania z potokiem ruchu jadącym z naprzeciwka, który też chce skręcić w lewo. W województwie podkarpackim, w powiecie leskim, w gminie Solina, jadąc drogą powiatową z Wołkowyi do Baligrodu, znajduje się bardzo ciekawy odcinek drogi. Droga w niektórych miejscach przechodzi przez rzekę. Nie ma w tym miejscu mostu. Taki przejazd nazywany jest bród. Podczas opadów deszczu lub w porze wiosennej można spotkać się z sytuacją, że wody naprawdę jest sporo i ciężko wtedy jest przejechać. W województwie podlaskim, w powiecie augustowskim, w gminie Płaska znajduje się jedyne w Polsce przejście graniczne rzeczne. Przejście znajduje się w miejscowości Rudawka na śluzie Kurzynie wzdłuż kanału Augustowskiego. Kanał znajduje się na terenie Polski i Białorusi. Przez kilka kilometrów kanał wyznacza granicę obu państw. W województwie pomorskim znajduje się miasto Kwidzyn. Jest to 39-tysięczne miasto o prawie 800-letniej historii. W mieście tym ulica Gdańska przebiega pod Kwidzyńskim Zamkiem, a dokładnie pod Gdaniskiem, czyli wieżą sanitarną. Gdanisko jest najbardziej na północ wysuniętą wieżą zamku. Jest najdłuższą tego typu konstrukcją w średniowiecznych zamkach zakonu krzyżackiego. Długość Gdaniska to 55 metrów. W województwie opolskim znajduje się gmina i miejscowość Pokój. W miejscowości tej znajduje się bardzo ciekawe skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Spotyka się na nim 7 dróg, gdzie dwie z nich to droga wojewódzka nr 454 z Opola do Namysłowa. Dodatkowo jadąc ulicą 1 Maja, po około 130 metrach od omawianego skrzyżowania, znajduje się kościół, który jest w środku tej ulicy. Ulica w tym miejscu okrąża kościół po obu stronach, stając się ulicą jednokierunkową.
W województwie świętokrzyskim, w powiecie włoszczowskim, jadąc drogą wojewódzką 786 z Włoszczowy w kierunku Koniecpola, mijamy po drodze przejścia dla zwierząt, które są w poziomie terenu. Nie znajdują się pod drogą lub nad drogą, jak to bywa w przypadku autostrad, ale w tym samym poziomie. Wygląda to tak, że na niczym się nie wyróżniającym odcinku drogi przechodzącym przez las jest ograniczenie prędkości do 50 km na godzinę oraz tablice ostrzegawcze mówiące o szlaku migracji zwierząt. W województwie śląskim, w Sosnowcu, w dzielnicy Niwka znajduje się bardzo nietypowe skrzyżowanie. Jadąc ulicą Wojska Polskiego, wzdłuż której poprowadzona jest również linia tramwajowa, w pewnym miejscu ulica wraz z linią tramwajową krzyżuje się z bocznicą kolejową do zakładów stalowych. Gdy jedzie pociąg, zapory zamykają się i dla aut, i dla tramwajów. Jest to prawdopodobnie jedyne takie miejsce w Polsce, żeby zapory kolejowe zatrzymywały jednocześnie auta i tramwaj. Jak się ma trochę szczęścia, to można zaobserwować taki obrazek. W województwie warmińsko-mazurskim przez powiat mrągowski przechodzi droga krajowa nr 16. Jeśli jesteśmy na przykład w Mikołajkach, to jadąc DK16 możemy przejechać się po nawierzchni brukowej. Będąc natomiast w wiosce Kosewo, DK16 jest na tyle wąska, że nie ma na niej miejsca na linię segregacyjną, która powinna znajdować się pośrodku. Na odcinku tym jest ograniczenie pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej do 20 ton. W województwie wielkopolskim, w Luboniu, koło Poznania jest bardzo ciekawy most. Po moście tym poruszają się jednocześnie pociągi i samochody. Pociągi jeżdżą tutaj do zakładu chemicznego. Mając trochę szczęścia, można spotkać taki obrazek. W województwie zachodniopomorskim, w powiecie stargardzkim, wzdłuż drogi wojewódzkiej 142 znajduje się czynny drogowy odcinek lotniskowy. Droga 142 potocznie nazywana jest Berlinką. Miała prowadzić z Berlina do Kaliningradu. Długość drogowego odcinka lotniskowego ma około 2,5 km, a jego szerokość wynosi 14 metrów. Droga w okolicy Dol Kliniska została niedawno wyremontowana. Jeśli w Twojej okolicy znajduje się ciekawe miejsce, napisz mi to w komentarzu. Dziękuję wymienionym osobom i urzędom za pomoc w realizacji filmu. Jeśli spodobał Ci się mój film, zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz napisz komentarz, co Ci się podobało lub nie. Dziękuję.